Witam wszystkich, Zagrajmy w Magickę. Jest ze mną dziś Sitek.
Witajcie.
No i oczywiście gramy w Magickę, jak to przed chwilą powiedziałem. Przed chwilą chcieliśmy nagrać Dotę dwójkę, ale oczywiście mamy takiego farta do gier innych niż Magicka, że to jest po prostu takie what the fuck.
Do Magicki też mamy pecha. To znaczy, a właściwie Romana mamy.
No, a właściwie mamy Romana. Kiedy próbujemy nagrać jakąkolwiek kampanię z Magicki, to wtedy Roman: nie mogę. A co bardziej czas, czy po prostu tak nie możesz? Czy ci się nie chce? Tak. No, za bardzo czasu nie mam. Przychodzę za 2 godziny. Roman cały czas siedzi. Ja to bym w Lola zagrał.
Takie są choroby.
<laughs> Takie są choroby. I to jest choroba, nie chce mi się. Jest strasznie zakaźna, więc lepiej się do Romana nie zbliżać, dlatego odcinków nie ma. Ale wiecie, też jest trudna do wyleczenia, dlatego trzeba mocno go w dupę walnąć. Kopnąć. Sprawy.
No dobra, to ja może będę szukał.
No, szukał? Za dużo doty. Tak, bo próbowaliśmy nagrać dotę 2 razy. <laughs> Za pierwszym razem odcinek wyszedł zły. Za drugim razem nie wiem dlaczego TeamSpeak zaczął nam coś odwalać dziwnego, bo się tak coś ustawił, bo bawił się opcjami.
Ej, dobra, chciałem dobrze. Nie wyszło.
No okej, chciałeś dobrze, okej. Dobra, dobre intencje, prawda? I tak, przepraszam znowu, tak, muszę znowu przepraszać, kurde.
Tak.
Za brak odcinków, dlatego nagrywamy to i zapewne będziemy nagrywali z World of Tanks bez Romana, bo będzie...
I z Borderlandsów.
A, z Borderlandsów to się, wiecie, to wiesz, trzeba obgadać, bo nie wiadomo, czy będziemy to... Z kim to nagrywali?
Będzie, ale nie wiemy z kim.
Lol. W ogóle ja mam różową szatę.
Jej. Ustawiłeś, to masz.
Ej!
Nie grałem jeszcze tego poziomu ogólnie.
Ja też nie, ale z tego co widzę to jest dziwne. Dobra, zabijaj, ja będę gadał. <laughs>
Spoko. Na razie możesz.
Ogólnie to planowaliśmy nagrać World of Tanks. Tak, World of Tanks, World of Warplane? Airplane? Nie, niestety nie pamiętam jak to się nazywało, przepraszam.
Tak.
Ale no, coś takiego.
Musi być skrót od WoW. To znaczy, ale nie masz WoWa.
<laughs> Nie chodzi o tego WoWa, co? Ale ogólnie...
To znaczy, to nie ma skrótu WoW, bo WoW już był zajęty.
No tak.
O, coś mi nie wyszło.
Tak, w ogóle mogę powiedzieć, że gram podstawową szatą, a oczywiście Sitek gra
Lepszą.
Spray Sprawiedliwości.
Bo jestem lepszy od ciebie. Mam dodatki, to gram lepszym.
Ej, co to jest?
To.
Spray Sprawiedliwości.
Użyj, to będziesz wiedział. Uuu, tu tak nie szalej.
Ło! Ło! Ej.
Nie ta szata.
Q, R, Q, R, S, E. Spray sprawiedliwości!
U.
Tyle wygrać. Ej, to jest fajne. Oczywiście na pająki jest najlepszy ogień.
U.
Tak samo jak na gobliny.
Wiesz co jest najlepsze? Promień. Prąd.
Prąd, tak. Ciebie to zawsze, a u mnie oczywiście zawsze ogień. Bawi się z ogniem.
No, bywa no. Każdy ma swój.
W ogóle wspominałem...
Zemsta pomysłowego Dobromira.
Lol. Wspominałem... Ej, to jest Reagan!
O!
A nie, myślałem, że to jest Reagan.
To jest szywacz.
Wiem. Ale tak, w ogóle wspomniałem to w odcinku z Grida.
To jest bezgłupie.
Ale powiem to jeszcze raz. Że planowałem nagrać wam serię single player z Darkness 2. Ale niestety Fraps gryzie mi się z Darkness i bodajże w czwartym odcinku mam dziwny problem, przez który nie mogę przejść. I czytałem, w sumie próbowałem coś znajdować, tak, zginąłem.
Twój polski.
Znaleźć... <laughs> No, cicho. <laughs> Nie jestem taki zły.
Ożywiłem cię.
Wiem, dzięki.
Jestem taki dobry.
No, znaleźć coś o tym w internecie, ale tego nic nie ma. Ale też widziałem...
A ty mnie podpaliłeś za wdzięczność.
No, lubię ogień. Wiesz, gorący chłopak te sprawy.
Czekaj, jak się używało ten różdżki? Bo jak zwykle nie pamiętam.
Cześć, shiftem... Środkowym chyba, po prostu. Tak, środkowym.
Uuu. Tyczka o stałym zasięgu skoku, żeby komuś się nie zrobiło przykro. Skok północno-biegunowy. I wtedy zamrażam dodatkowo.
Okej. I ogólnie to tak, postanowiliśmy nagrać ten odcinek. W ogóle znowu Magicka, no nie? Tak tylko u nas to Magicka. Będzie tylko Magicka. Będziemy robili wszystko z Magicki.
Nie.
Proszę.
Zabiłeś mnie.
To ja cię ożywię, tak jak mówię. Robimy wszystko z Magicki, nie? Magicka to nasza ulubiona gra, więc co? <laughs> Ale...
No tak.
Nie, w sumie
Pasuje idealnie do nas.
po prostu od tego wszystkiego się to zaczęło, tak? Można tak powiedzieć. Chociaż to w sumie nasze początki i możesz mnie ożywić.
Nie.
Okej. To ci nie podziękuję, sorry.
To mów, mów.
Z Magicka to nasze początki, więc wiecie, tak po prostu mamy sentyment do tego, że jak nie mamy co nagrać, tak mówimy, co nagrać?
To nagrywam Magicka.
Tak, nie wiadomo, kurde, co nagrać, ej no weź sobie jakiś pomysł. Kurde.
O.
I tak, ej dobra, chodźcie w Magickę. Magickę znowu. Ale później tak, no okej, u ciebie nie, tylko że...
Nie, u mnie nie ma takiego znowu. A, bo to zazwyczaj ja mówię, zagrajmy w Magicka.
Tak, bo Sitek chce oczywiście dokończyć serię, tylko że w sumie ja też chcę dokończyć, ale no co?
<laughs>
Co poradzisz? Nie chce mi się, to jest naprawdę...
Dokończyć, ja tam chcę pograć.
To też. No wiesz, w końcu nagrywamy z pasji.
No tak. Tak w ogóle się zastanawiam,
No. Tak.
czy z tymi dziurami można coś zrobić.
Ej, mam pomysł.
Wiesz, co masz na myśli? <laughs> Wiesz, co mam na myśli?
Nie, nie wiem.
Pamiętasz to, co się wtedy z tą kulą stało?
No tak, wiem.
No właśnie. Ciekawe, czy to tak działa, tak jak chciałeś to sprawdzić.
Aha, o to chodzi. To czekaj, to ja mam tutaj skrawek taki. To uważaj, a ja będę skakał, zobacz. Nie zgin teraz, głupio.
No dawaj. A, odpycha cię.
A.
Ale...
Widzisz, widzisz?
Czyli to jednak tak działa.
Dobre.
Ej!
Teraz spróbuj. Ej, <laughs> nie mogę wyjść. Dobra, teraz spróbuj.
Czekaj, nie, nie.
Zobacz, bo ty masz więcej tego tam.
Wiem, ale zaraz mi zniszczy od razu tą.
A, spoko. W sensie mam je ubić, a ty sobie ty się pobaw i pogadaj, a ja mam przeżyć i ich ubić.
Cicho spamuję spację i pewnie to słychać. Czekaj, spróbuję. Ej, nie to. Tak, dlaczego nie mogę się ruszyć? Tak, ruszaj się WASD. Ej, to działa! <laughs> Tylko nie mogę stąd wyjść.
Precz mi.
Ej, serio, to działa. Tylko nie chcę ci nic mówić, ale nie mogę stąd teraz wyjść.
Wiesz mi, jakoś to mi nie przeszkadza.
No, dzięki. Mhm. Bardzo, w bardzo dobrym momencie mnie zrespiłeś, naprawdę bardzo dobrym.
Moment był dobry, miejsce złe.
No, w sumie zawsze jest pora na ożywienie. Zapadła taka głucha cisza i nie wiadomo, co powiedzieć. Nie wiadomo, czy Sitek nie zacznie coś zaraz mówić.
Myślisz, że ja coś powiem?
No właśnie o to chodzi, że od Sitka co to najwyżej może być dmuchnięcie w mikrofon.
Oczekujesz tego. Oj, ale teraz nie było jakiegoś częstych.
No wiesz.
Masz.
Ej, ej! Serio? No! <laughs> Ej, sam na siebie jeszcze ten...
A, W, A, F.
W ogóle...
Uuu, sam się podpaliłem.
Brawo. W ogóle wam powiem, że jak tylko będziemy mieli...
Uuu, znowu. Żyjesz?
Tak, żyję, staram się. Tylko że mnie pająki przyblokowały. Staramy się jak najszybciej.
Uuu. Uuu.
O shit! Ej, dobra, żyję.
Spadł. Spadł.
To spadło.
No, dwa te. Dwa ziomki spadły.
O, jakiś spray sprawiedliwości.
No, to tamte, tamte, tamte takie fajne te. <laughs> Już wiesz, o co chodzi, nie?
Nie.
No. Staramy się teraz pozbierać więcej kasy i kupić nam wszystkim. Nam wszystkim, w sumie nam wszystkim.
Uuu! A, widziałeś to, widziałeś to, dobry jestem.
Tak, widziałem to. Kupić sobie, kupić Sitkowi i pewnie Romanowi, nie wiadomo. Nowy mikrofonu, żeby nie było tak cześć. To jest, wiecie, denerwujące.
Tak.
Tak.
Uuu, niewidzialność. Tak w ogóle się zastanawiam, widzisz te kwadraciki? One się zapełniają. Nie mam pomysłu, co one robią.
Ej, w sumie? Aha, jestem ninją.
Nie wiem.
Dobra, rób swoje, ja sobie pobiegam.
Pewnie i tak nie przejdziemy tylu poziomu.
O shit.
Ożyw mnie.
Proszę. Po prostu będę biegał i cię ożywiał, co? Nie, dobra.
To się zamknij w kuli, żeby ci nie zginął przypadkiem.
Cześć.
O tym właśnie mówiłem. I uciekaj.
Wiesz co? Coś mi się zdaje, że zaraz tak trochę zemrzemy.
Uciekaj, bo... Ożywiaj mnie, ożywiaj mnie.
Żyj. Co żyj? Ej, my tu nie mamy jeszcze tego.
Au, au, au.
Shit, shit, shit.
Znowu. Ożyw mnie, ożyw mnie, ożyw. Szybko, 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 szybko ożyw mnie.
Zdążyłem.
A, ożywiłeś mnie.
Ej, coś mi się zdaje, że...
Ożyw mnie, <laughs> ożyw mnie.
Ej, teraz to już <laughs> będzie problem.
Ożyw. Mokry byłeś. I sam się zabiłeś.
No, byłem mokry, a do tego jeszcze i tak mnie ujeżdżały gnomy.
Jeszcze się dobierały do ciebie jakieś duże coś tam.
Pedały.
Tak. W ogóle ostatnio stwierdziłem, jak patrzyłem na jeden z naszych filmików z wyzwaniem, że ja mam inny wynik niż ty.
Tak, to też stwierdziliśmy, że u mnie jest inny wynik, u Romana jest inny wynik, a u Sitka jest jeszcze inny wynik. Ale wiecie, to jest magia Magicki.
I zawsze, ale wiadomo, że zawsze jestem ja lepszy, więc...
Oczywiście, bo Sitek oczywiście musi sobie wszystko przywizać. A tak, a to powiedz, ile teraz masz zabójstw u siebie?
Nie. 93.
U mnie masz 74.
A ty ile masz?
64.
Ile?
64.
U mnie masz 60.
No, a ile masz śmierci? 5 i 6?
5. No, 5 i 6.
No to śmierci są okej, ja te... Nie wiem, w sumie to może coś tam być z asystowaniem. W sumie w Magicu?
Obstawiam, że po prostu jak poza ekranem jesteśmy, to nam nie liczy.
No w sumie to też ma sens.
No dobra, no.
Ale cóż, co tu bardzo przedłużać.
Chyba koniec odcinka.
Jeszcze raz przepraszamy, że nie ma normalnego odcinka, ale jak wiecie... Dobra, nie będę już tego tłumaczył drugi raz. Ale po prostu tak. Podsumowując, zatwierdzono na pewno będzie seria Borderlandsy.
World of Tanks.
World of Tanks. World of Warplanes, ale to jest tak na 50%. I co do Magicki...
I na pewno dokończymy Magicka, tylko nie wiemy kiedy.
I oczywiście na pewno dokończymy Magickę, tylko że musimy się teraz zająć innymi seriami ze względu na Romana. Po prostu wiecie, on musi teraz... Bo wiecie, nie chce mi się, to nie jest tak choroba, że leżysz w łóżku. To siedzisz przed kompem. To jest gorsze.
To nie ma sensu ogólnie, ale tak.
To ma sens, tylko wiecie, to trzeba... Co autor miał na myśli, nie? To ma głębszy sens. <laughs> Ale dobra.
Tak. Możecie to zinterpretować.
O, interpretujcie w komentarzach.
To wasza praca domowa.
Praca domowa, dokładnie. Boże. Praca domowa. Idź, szajsie. Dobra. Ale w każdym razie. Dziękuję za oglądanie. Nie zapomnij o ocenie materiału. No i cóż, trzymajcie się. Cześć.
Cześć.